Dobra.
Widzowie, tylko chciałam wam powiedzieć, że kto obejrzy moje wszystkie filmy, ale to dopiero za jakieś, kiedy będę miał dużo, a tak dużo filmów, za jakieś dwadzieścia, to dostaniecie na przykład tego, tego czy tego, lub w ogóle mojego najlepszego peta.
Mega dużo. I
Postaram się go zrobić na Dark Matter, chociaż nie wiem, ale taki... Nie. I, po, i ja będę wszystko wiedział, bo będę wiedział, ile jest wyświetleń, więc nie kłamcie. Nie kłamcie. Więc jeżeli będziecie kłamać, to oczywiście wam dam bana. Więc i nie kłamcie, nie kłamcie, więc to...
i niech F F dwa I E G G E H W G F G dwa U E H. Niech powie, czy to widz.
No, napisz, napisz w komentarzu i to tyle, pa.